No, panie pośle, może Szymon Hołownia próbuje wywrócić stolik taki sondażowy, odmienić te swoje losy i awansować w
Ja się nie dziwię, że próbuje, panie redaktorze. Pan poseł Ćwik od pana Szymona Hołowni próbował już wywrócić, kolokwialnie mówiąc w cudzysłowie, również naszą kandydatkę Ewę Zajączkowską-Hernik, którą tam krytykował za to, że ma niewłaściwy baner wyborczy.
Konfederacja też próbowała, panie pośle.
Rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Mnie naprawdę to dziwi, że politycy tego pokroju, politycy tacy jak Szymon Hołownia, jak posłowie Polski 2050, nie widzą tego, że oni nam pomagają, tylko w ten sposób, no mówiąc takie naprawdę wierutne bzdury. Absolutnie nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością, no ale też nie dziwię się, że jakkolwiek próbują się ratować, ale no jak widzimy nieudolnie. Polacy widzą, że trzeba wybrać kandydata, który wreszcie to, co mówi, będzie w stanie zrealizować, a będzie to w stanie zrealizować Sławomir Mentzen. Mówię tutaj przede wszystkim o tych kwestiach, które są w tej chwili najbardziej takie dla Polaków ważne. Pakt klimatyczny, o którym wspomniałem, Zielony Ład do odrzucenia, polityka suwerenności, polityka, która będzie polityką suwerenną dla Polski. To jest najważniejsze w tej chwili. Ja teraz rozmawiam z Lubelszczyzny. Za chwilę będziemy się widzieć dokładnie za kilka dni, 6 marca w Bogdance, w kopalni węgla Bogdanka na Lubelszczyźnie, która jest jedyną rentowną kopalnią, a politycy koalicji rządzącej, między innymi przedstawiciele Polski 2050, planują, mówi się o tym w kopalni wśród związkowców, planują takie kopalnie zamykać. I niech Szymon Hołownia przyjedzie i powie związkowcom, którzy też zapraszają, bo zaprosili wszystkich przedstawicieli, wszystkich kandydatów na prezydenta, niech powie, jakie ma plany w stosunku do pracowników, 8 tysięcy pracowników takiej przykładowej kopalni węgla Bogdanka, gdzie jest to jedyna rentowna kopalnia w Polsce.
A wracając do Konfederacji.